Bundle dziś łatwe, ktoś napisał. Miliard 297 medium. Nic mi to nie mówi, ale spróbujmy Michael Jackson, cokolwiek od niego. Earth Song? Nie. Daje coś mi znanego, ale teraz wykluczyliśmy kompletnie Michaela Jacksona. Lepiej to było zrobić to, niż kliknąć skip. Nie mam pojęcia. To jeszcze w 97 robił furorę. Tak brzmiącej muzyki. Może Earth, Wind and Fire? Jakieś późne albumy? Nie. Dobra, to dajmy teraz gitarę i większość ludzi zgadła już z tą gitarą. Dlaczego mi to się kojarzy z Take My Breath Away? Nie, zgłupiałem. Skrzypce? Bittersweet Symphony to jest. Jak już zobaczyłem skrzypce, skrzypce, to teraz nawet nie słuchając tego. Pa, pa, pa. Dobra, jakbym przeczytał niżej, to bym wiedział. Fajne. Bardzo lubię tę piosenkę. Dobra, Songless All. One kiss is all it takes. Falling in love. Nie no, żartuję. Wszystko można tego rytmu zaśpiewać. Nie mam pojęcia. Okej, słyszałem to kiedyś. Co to jest za Valorant? A kysz mi z tym gównem z ekranu. No, fucking Valorant. Dobra, teraz rock. To jest G? Gis? Pa, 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 bam, pa, pa, bam. Czy to jest Primus? Czy zgłupiałem? Dajmy tego Weezera dla beki. Next. Nie wiem, dlaczego to brzmi jak Teenage Dirtbag troszeczkę. Teenage Dirtbag jest od Wheatusa. Może na żółto będzie? Brzmi jak... Ty masz rację, to brzmi jak Blink 182. Bardziej to brzmi jak Blink niż jak Wheatus. The Rock Show? Nie.
Słyszałem to kiedyś. To jest Sum 41? To jest Sum 41 i Fat Lip to było. No, to już wlazło jak Sum 41. A zgadłem kapelę przynajmniej. Hip-hop. Timber. No to myślę, że hip-hop to cena względna. Jeżeli chcesz znaleźć pełne, niezedytowane wersje tych filmów, możecie zobaczyć moje streamy na twitch.tv/graf. Są również dostępne zapisy ze streamów kompletnie za darmo, więc zapraszam, odezwij się na czacie i powiedz, że jesteś z szafy. Dobra, 4 miliardy gospodarki, wanilia, nikiel, brzmi jak córka Natalii Nykiel, gdyby miała dziwne imię. Garnitury, złoto, dużo złota, kobalt. Dobra, zobaczmy tutaj. Czy są jakieś kokosy? Są cebule, jest cynamon. Cynamon to jest kora drzewa, nie pamiętam dokładnie jakiego. Basket work, to jest ciekawe, że eksportują kurna koszyki. To spróbujmy Madagaskar, szczerze. Dziwny take, ale... Wanilia tutaj naciągnęła. Dobra, Kazachstan do Malezji. Trzeba jak najszybciej wjechać do Tajlandii, więc Birma... Kazachstan graniczy z Chinami. Czy ja zgłupiałem? No. Myanmar, Tajlandia. Dziś prosto. Dobra, The Greedy. Dłuższa nazwa niż 10 liter i ludność powyżej 50 milionów. Nie jest wiele krajów, które mają ludność powyżej 50. Myślę, że Filipiny to jest na pewno więcej niż 10. Let's go, Epic. Nazwa dłuższa niż 10 liter i nie ma dostępu do morza. Macedonia Północna, Republika Środkowoafrykańska, Bośnia ma dostęp do morza. Kazachstan fajny, dajmy Tadżykistan. A nazwa na 10 liter, Tadżykistan. 10 plus. To jest 10 albo plus, czy... No dowiemy się. Dobra, nice. Czyli 10 albo więcej. Nie było napisane to jasno. Graniczy z jednym albo dwoma krajami i 10 L, S, A, L, W, A, D, O, R. El Salvador graniczy z jednym albo z dwoma właśnie. Legendarny, let's go! Dobra, dzisiaj jest dobrze. Flaga z zielonym i ludność powyżej... No, Nigeria jest tutaj najłatwiejsza. Czy wymyślę coś lepszego? Bangladesz, Pakistan, Irlandia z 50 milionami? Irlandia ma z 8, 7 milionów. Od wielkiego głodu kartoflanego nie wrócili. Japonia nie ma zielonego na fladze. Meksyk też w miarę prosty. Brazylia. Czy Ekwador? Nie, Ekwador nie będzie miał tyle. Dobra, dajmy tą Nigeria. Rare. Zielona flaga, brak dostępu do morza. No to zły kuzyn Nigerii. Flaga z zielonym graniczy z jednym, dwoma krajami. Ekwador graniczy z dwoma tylko. Nice. Ma zielony na fladze, bo wiem, że ma tą na herbie. Więc dół mamy legendarny chyba może cały. W Afryce graniczy z jednym, dwoma krajami. Djibouti nie. Djibouti graniczy z Somalią, Erytreą i Tunezja zwykle jest bezpiecznym betem na to, ale Senegal nie. Ale Gambia. Gambia wchodzi.
Okej, uncommon niestety. Gambia była oczywista. Może Tunezja tutaj była lepsza. Brak dostępu do morza w Afryce. No to środkowa. I... A, może... Nie, ale gdyby było graniczyć z dwoma krajami, to jest Eswatini fajne, bo niektórzy ludzie nie wiedzą, że graniczy z Mozambikiem. W Afryce powyżej 50 milionów. Etiopia. Ostatnio oglądaliśmy u kobiety filmy o Etiopii od Bezplanu. Z kobietą, przepraszam. O, dużo legendarek. Zimbabwe nie ma dostępu, fakt. Sierra Leone. No tak. Z Gwineą. Saint Martin? Tak, graniczy z Saint Martin. Racja. Mołdawia też legendarna. Gdzie jest zielony na fladze Mołdawii? Trzyma takie listki. No to ja trochę ugotowałem z tym Ekwadorem w podobny sposób. Wbijam na profil i rozumiem, że można mieć w niektórych grach 500 godzin. Ja mam w Hoju i TF2, ale żeby mieć 500 godzin w Bongo Kacie, widzowie, po polsku cat, ale jak chcę zmienić cat na kacie, to wygląda brzydko. To wygląda... To jest chyba poprawne. Z tego, jak ja interpretuję zasady polszczyzny, to to jest chyba poprawne. Tak samo poprawne jest słucham Metaliki. Bo jak działa apostrof po polsku? Apostrof działa tak, że apostrof nam mówi, że gdzieś przed końcem słowa przestajesz je czytać. Dlatego zawsze daję ten przykład, że jak ktoś się nazywa Charles, to jest Charlesa, ale jak ktoś się nazywa Charles, to wtedy jest Charla z apostrofem, bo kończymy czytać tutaj i skipujemy do apostrofu. Puenta taka, pochujacie w Bongo Kata. Gdzie obejrzeć serię z Wiedźmina? Graf 3, widzowie. Macie już odcineczki z Wiedźmina, zaczęły jakieś wyświetlenia robić. Nauczycielka angielskiego w gimnazjum mi tłumaczyła, że jeśli nie potrafię napisać czegoś, co mi przyszło do głowy, to żebym szukał alternatyw. Tak, tak. Tylko ja mam tą zaletę, że jestem streamerem i mogę mieć w***ane. Widzowie, jak ktoś jeszcze nie wszedł, mam merch. Elitarna piłka wiedza, kanał Autostrady Polska. Ja pierdzielę. Mój autyzm uwielbia kanał Autostrady Polska. Dostałem też smyczkę. Dobra, FLAGDOKU to WOD? Nie. I udowodnię, że to nie jest WOD, czytając twój nick. G K F I F H D H. Brzmi jak nazwisko mojego ziomka z Jordanii. A kiedy merch Pipotam? Nie wiem. Dobra. Asia, Blue Green, no to Uzbekistan, proste. Karakalpakstan można zrobić, to jest taki rejon. Kraina czarnych kapeluszy.
Item not centered. Czyli coś jest na fladze, ale nie na środku. Myślę, że Uzbekistan. I niebiesko-żółte? Kurna, myślę, że Uzbekistan. Guess who's back? DC mi wysłał donata. I zaraz kliknę, żeby ten donate zaakceptować. Jednak widzowie, nie chcecie wiedzieć, na co idą te pieniądze. Jak powiedziałeś to dokończ? Nie, ekran mówi sam za siebie. Zaczyna się na U i jest w Asi. Skończyły mi się Uzbekistany. Ulan Bator. Elitarna piłka wiedza. Gintus, dziękuję ślicznie za 30 streamów z rzędu. Jak jest po hebrajsku dziękuję? Napisz mi w tych szlaczkach z enchantów, bo po arabsku to jest szukran. Dobra, zaczyna się na U i itemki nie są środkowe. Urugwaj? Dobra, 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 widzowie. Urugwaj nawet działa. Czekajcie, musimy rozczytać to. On mi wysłał w enchantach. To wygląda... Ja to czytam jako tajski, to wygląda jak fucking kokaj. To jest D? Czekaj, to jest N, bo wygląda jak N. Ten język tak... To jest T. Czekaj, czy to jest ta jedna z tych liter, co też się różnie pisze? To jest I bodajże. To jest Gimel. A to co do cholery jest? Końcówka, że T końcowe? Miękkie H, a tak, to jest to miękkie H, co na końcu jest A. Ja PD. A to ostatnie D to jest. Hebrajski nie jest na moją psychikę. Dziwne zasady wymowy to jeszcze nie piszą samogłosek. Dobra, zaczyna się na U i wszystkie paski poziome. Utrecht. Biała gwiazda w Azji. Myanmar. Biała gwiazda i coś nie jest na środku. St. Kitts? Bym powiedział, że nie są środkowe, no. Biała gwiazda i wszystkie paski poziome. Somalia. Nie, Somalia nie działa. Ale mamy coś innego. Somalii. Stan somalijski w Etiopii. Let's go! Dzisiaj 9 na 9 zrobiliśmy. Nawet flaga dnia. No, trochę abuzowaliśmy ten Uzbekistan. Dobra. TimeGuessr, widzowie. Piętrowe autobusy. On wygląda na ważniaka. Ale sweterek. To jest jakaś plaża. Dlaczego ludzie coś oglądają? North Shore Cabin, Fleetwood. To jest obelisk. To jest obelisk jakiś z Waszyngtonu. Ten Washington Monument. Tylko my jesteśmy na jakiejś ulicy, która na niego patrzy. Powiedzmy, że to jest ta. To nawet ma sens, żeby to było to. Myślę, że to będzie... O kurna. Is it over for me? Autobusy wyglądają jak na 50. lata. Ja bym powiedział, że 50. późne. Damy 58.
Nie że Blackpool ma też wielkiego dildosa, jak w Waszyngtonie. Naprawdę? Piętrowe autobusy mówiły mi UK od początku, ale mówię, widzę ten wielki obelisk, to pomyślałem o Stanach. Kurde bela, nie spodziewałem się. Wszędzie jest ten obelisk? Okej. Apartamenty studenckie. Deutsche Marki. Jesteśmy przed 2004 rokiem. O, do 99 wolne bądź za darmo, chyba wolne. Römerstraße? Römerstraße. Nie potrafię tak dobrze po niemiecku wymawiać. Zustand. Eigentümer. Art. Zimmer frei. Nie wiem, Berlin jakiś? A, Nürnberg. Ma Norymberga napisane na książce. Dajmy środek Norymbergi. Aha. Byliśmy w... Nawet nie pojawia się nazwa tej miejscowości. Speaking Union Square. Union Square to nie jest w Nowym Jorku? Tak, New York napisane. Tylko nie wiem do końca, gdzie to jest i też mi się niezbyt chce szukać, ale znalazłem i tak za pierwszym razem. Kto to gada? To nie jest Roosevelt? O kurde, Gintus. Wiadomości ci wysyłają tajne. Nie potrafią oni nic streamerzy czytać? No nic nowego. Roosevelt to był... O... 33? 08, okej, to zdupiłem kompletnie. A nie, to był ktoś inny, to był James Connolly. A po melonikach mogłem stwierdzić. Na górze nie ma daty? Nie. Albo może 0, a było 08, okej. Nie sądziłem. Habibi. Dlaczego po francusku? To jest 3... A nie ma sensu. A, 3723 jest napisane obok, no. 3723 chciałem powiedzieć, że to jest. Kair. Nawet nie wiem dokładnie, gdzie są te piramidy. One są chyba niżej. Nie wiem, dajmy tu. A, tu są. Dobra, dobra. I z takim autem to 50... Ja myślę, że to jest bardzo wczesne koloryzowane zdjęcie. I dajmy 62. 61. No, gans. M, I, Z, A, N, B, I, T, K? Nie. To wygląda mi jak Pakistan ogólnie. Będę szczery, to mogło być nawet wczoraj w Pakistanie. Dobra jakość zdjęcia. Lahore jest napisane. Lahore jest na górze. Dajmy 2000... A dajmy wczoraj. 2025 nawet nie zdążyłem dobić. 36 koła. Dzisiaj nie jest tak dobrze, no ale zdupiłem mocno te Stany. No i zagrajmy. Świąteczna edycja, widzowie. Świąteczna edycja. Jakie jest najlepsze danie polskie według ankietowanych? Zagrajmy. Schabowy. Jest debata schabowe mielone. Okej, mielony mają hejterów. Żurek. What the fuck? Sernik? Pierogi. Danie dupy, <laughs> nie no.
Gotują. Chciałem dać pierogi zaraz po serniku, jednak bigosu nie lubię, gołąbków nie lubię, kluski śląskie są goated, a danie dupy tutaj po prostu fenomen. Uwielbiam, zagrajmy za to. Sigma. Kto to jest? Influencer, łysy. Kasaczek. Kto jeszcze jest łysy? Jest tylko jeden łysy na polskim YouTubie. Budda? Okej, fakt. Muzyczna. Próbuję kombi, bo wiem, że to jest grupa. Dokładnie, grupa i nie jest to grupa pop, więc może jakaś grupa rock. Cześć fan geografii. Mam ziomka, który jest początkującym streamerem. Czy miałeś jakieś porady, które mógłbym mu przekazać? Według mnie bądź częścią jakiejś społeczności, bo wtedy ludzie z tej społeczności będą cię nagrywali, cię oglądali. Naprawdę, naprawdę jest bardzo ciężko o pierwszych kilku widzów. Jak już masz 10 widzów, to już jest sukces, bo wtedy może przyjść losowa osoba. Ale jak jesteś zakopany w tych wszystkich streamerach, co mają jednego widza, dwóch widzów, to lepiej jest po prostu zebrać ziomków i zhostować coś dla nich. Zenek nie, może to być Boys. A nie, bo Boys to pop, więc nie siądzie. Kazik? Kazik był w... Nie pasuje nic. NA? Czy NA to pop? Chyba to rock bardziej. Dobra, to nie jest rock też. A disco polo? Ale disco polo jest pop. Okej, jednak disco polo jest oddzielnym gatunkiem. Polacy. Kto to jest? Kto był Wałęsa? Był wczoraj. Kto to jest? Maciej Musiał, okej. No musiał tutaj być. Cytaty. I nawet kiedy będę sam Myslovitz. Długość dźwięku samotności. Za darmo. Zróbmy też 6 wczorajszą, bo wczoraj nie było Daily Gierek. Najczęściej słuchani artyści w Polsce. Q Records? Nie ma Q Records? Natura się leczy. Bedoes? Sanah? Akcent? Skolim. Mata Oki Taco Sobel Whitey Francis. Widzę, jak odklejony jestem. Kto to jest? Zróbmy wczorajsze. Bonkol? Nie, wygląda trochę jak Bonkol. Młodszy, nie ma piosenki. Gdzie ty tu Wardęgę widzisz, dziecko? Ulfik? Okej, nie wiedziałem, kim jest. Co on nagrywa? I muzyczne wczorajsze? O kurde, też jakiś wąsacz. Artysta taki, dajmy, nie wiem, Tarzan Boy, kuźwa, nie wiem. Paris Platynow? Nie ma szans. A wpiszmy pod siadło po prostu, żeby zobaczyć. Nic się... Dobra, czyli jest z grupy rockowej? Bądź z grupy... Nie no, grupa hip-hopowa mi nie pasuje do wąsa. A wpiszmy z ciekawości, czy w ogóle się da paktofonika. Da się. Dobra, jest to grupa rock, przypuszczam. Bądź grupa disco polo. A płeć się nie zgadza. O kurde. Racja. Rock, gdzie śpiewała babka. Chylińska to nie jest. Chylińska była w... Jak się nazywała grupa Chylińskiej? Ona? Łzy. Nie, nie ma łez. Gdzie babka śpiewa? Jak grupa... A w sensie tak, grupa ma inną płeć. Fakt, fakt, więc to może być facet. Elektryczne gitary jakieś?
Nie. I to nie jest rock w ogóle. To co zostało? Disco polo. MiG. No, let's go. Pilne Palion wydał dwa nowe numery. Pilne swędzi mnie łydka. I się podrapałem. Polaka zrobiliśmy, to był Wałęsa. Cytat wczorajszy. Wiem, że nic nie wiem. Bo było cogito ergo sum. Czyli myślę, więc jestem. Ale wiem, że nic nie wiem, to jest... Epikur mnie kusi, bo zawsze myślę, że to może być poszpącone, ale to na 90% jest Sokrates. No. Ale Arystoteles nie, Arystoteles tego nie. Daniel Magical? Platon to nie. Platon by powiedział, że kocha kogoś, mimo że nie ma do nich miłości, czy coś takiego. Podle. Instrument muzyczny. Tuba. U drugie? No to chyba dudy muszą być. A jakie był wczoraj? Mądrze brzmiące słowa. Oho. Nie kutasik. Chodzi oczywiście o część firanki. Jakie jeszcze można? Polonez. Tu, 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 tu. Same żółte literki mi lecą. N, E, T, A. Talenty. Ale nie ma L. Dobra, nowe litery farmy. Nowe litery farmy. D, R, W, drew, drew, drewnem. Dobra, byłbych. Wiem, że powinna być spacja, ale to jest po śląsku. Mamy B w słowie. Dobra, mamy dużo liter teraz. B, N, E, T, A. Baj, nie. B, N, E, T, A. B nie jest pierwsza. <laughs> Jebanta. <laughs> Wpiszę to jebanta dla beki. Są dwa A w tym słowie. Antagen? Type shit? Abnegat? Dobra, i co ja myślę, że to znaczy? Bo pierwszy raz widzę słowo, ale mój proces myślowy. Negować to jest mówić, że coś nie jest tak, jak jest. Negat to jest osoba, która neguje, a ab to jest nad czymś. Więc abnegat to jak ktoś neguje, to abnegat mówi, że to jest potwierdza, że coś jest chujowe. Ja tak to interpretuję. Teraz zobaczmy, czym jest abnegat naprawdę. Abnegacja. A jest polski wikisłownik tego? Człowiek, który nie dba o swój wygląd. Człowiek nie posiadający podstawowej wiedzy z danej dziedziny. No ja jestem ewidentnie abnegatem ze słowa abnegat w takim razie, po mojej interpretacji. Jednak rzeczownik negacja pasuje. Więc po prostu musiało zmienić abnegator, ok, czyli odwrotnie. Tak, ej, to powiedziałem dobrze, że osoba, która mówi, że coś jest złe. Negator. Denier po angielsku. A abnego to znaczy, że od, a ab to jest od. A czekaj, ablatyw to jest od, a allatyw to jest do. Dobra, pomyliłem. Abnego. Tak, dobrze dałem akcent. Odmawiać. Czyli miałem, w łacinie wiedziałem, co znaczy, ale Polacy jak zwykle zmienili znaczenie. Sortownica. Uszereguj 8 gier od najnowszej do najstarszej. O kurde. Dying Light 2... Hogwart... Nie wiem. Te wszystkie gry są z ostatnich 10 lat.
No, ciężkie, ciężkie. Hogwart najnowszy. Okej, myślałem, że Dying Light 2 jest nowszy. To było ciężkie. Uszereguj utwory na Spotify najczęściej do najrzadziej odtwarzanych w tym roku. Dobra. Czy to jest Taking Me Out of the Ordinary? Na, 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 na. To jest zagraniczne, więc to będzie chyba na topce. PZ Hour Dom nad wodą, Bęgier. To jest popularne chyba, nie? Nie mam pojęcia. Może Kaz? Aha. A nie, Dom nad wodą był Bęgierem w sumie. Ordinary naprawdę nie w topce? Ciekawe. PZ na górze. Ciekawe bardzo. Dobra, i strzelnica. A Vladi w ogóle nie Najbardziej używane emoji na świecie. Na pewno to. Na pewno to. Serduszko. Okejka? Jak okejka? Przecież każdy ma starego. Myślę, że stuwa... Ogień. Myślę, że stuwa... Albo tym też ludzie płaczą. Czaszka, ale czaszka jest bardziej Gen Z. Nie używają tego stare dziadki. Tak. Tym ludzie się śmieją. Może stuwa nie. Może to? Tak, bo to jest jako piątka albo modlenie się. Ludzie też myślą, że to jest modlenie się. Ale czaszka dużo ludzi myślało. Fajne dzisiaj. Które album były top 6 najczęściej odtwarzanych albumów w Polsce? <laughs> Zabójstwo liryczne 2. Naprawdę Sentino? Nie pierdol. <laughs> Biedny Sentino.